Dzień dobry, szalom, salam alejkum, a właściwie Deus Wulcik, witam w kolejnym odcineczku z polskiej krucjatowej serii, właściwie już polskiej enzigowej serii, bo krucjata się zakończyła. To była piękna krucjata, to jest dobry moment, aby zakończyć tą serię, póki jeszcze mamy jakiekolwiek prowincje, nie no, śmieszki, żarciki takie. Natomiast nigdy nie żartuję z waszych łapek góry i z waszych komentarzy, to jest poważna sprawa. Kontynuujemy nasz Endzik, bo to jest Endzik na północy. Widziałem, że Węgrzy odpuścili oblężenie. Cofnęli się, chyba poszli oblegać Adrianopol, zmienili zdanie. Nie wiem, czy nie wykorzystamy tego, żeby tutaj coś przyszpącić, przykręcić z Bizantyjczykami. Albo pójdziemy na ten Adrianopol. W sumie... Dobra, po kolei, po kolei, wszystko po kolei. Co mamy? Mamy Kair. Mamy Kair, zdobyty piękny Kair. Możemy przetrenować drwali, zrekrutować księżulka i od razu machniemy. Tu jest kościółek, jest kościółek. Od razu machniemy jakąś... Mamy szpiega, daj tego szpiega pod Aleksandrię. Od razu machniemy strażnicze, żeby więcej jednostek rekrutować. To będzie nasz garnizon, a wy pójdziecie oblegać, znaczy zdobyć Aleksandrię, nie oblegać Aleksandrię. Piękna armia. Piękna armia. Rany, jak bardzo nas pokarało. Jak ta krucjata bardzo nas pokarała. Wyciągniemy stąd agenta, widzę, również pójdziesz nawracać, mamy questa, tak, żeby do 53% nawrócić region Kairu. W Damiecie coś się zbudowało i możemy was przetrenować. To przetrenuj tego żbiczka. Dorekrutuj chłopów. Zrekrutuj stajnię, znaczy zbuduj stajnię. I bierzemy wszystkich.
My lord.
Wszystkich bierzemy. Nawet chłopów bierzemy. I również idziecie oblegać Aleksandrię, bo w tej Aleksandrii co my mamy?
Marching to battle with pride, lord.
W tej Aleksandrii posiadamy sporawy garnizon.
My lord, besieging settlement.
Aleksandria będzie się bronić przez 8 tur. Także nie wiem, czy my to z marszu zdobędziemy. Dobra, w Luksorze jakby co posiłki mamy pod kontrolą. Tutaj też tak szpieg wszystko podświetla, żebyśmy widzieli. Mam nadzieję, że... A, tu są Węgrzy. Tu są Węgrzy. Jest król węgierski. Ty, my może z nimi pogadamy. My możemy tu jakiegoś dyplomatę, ten Teges. My nie mieliśmy dyplomaty u Węgrów przypadkiem? Na Węgrzech gdzieś jakiś dyplomata był? Tu się kręcił? Bo jeden jest tu na północy. Henryk z Ojcowa. Chodź w kierunku Węgrów, pogadamy. Ej, tu chyba gdzieś stał jeden dyplomata. On może zginął już z wieku. Mamy zabójcę. Spróbuj zabić weneckiego kupca. Ciach. Jak zwykle się nie udało.
That's all I need.
Konstantynopol. Połącz te oddziały.
Himself.
Połącz te oddziały. Możemy przetrenować. Przetrenuj tych żbiczków. Zrekrutuj. Nic sensownego zrekrutować nie możesz. Teraz pytanie, co my robimy. Wiecie co? Bizancjum na razie zostawimy, niech sobie żyje. Bo ono nas też oddziela od Turków. Wyciągniemy...
Wyciągniemy... No to jesteś zarządcą Konstantynopola? Jesteś naszym dziedzicem, tak? No dobra, to siedź tutaj. Zostawimy tobie te poobijane obszary, oddziały, powiedzmy tych kuszników weźmiemy... Zostawimy tobie ten oddział, a resztą wyjdziemy. Możemy najemników zwerbować. Dawaj, co to jest? To są słowiańscy najemnicy. Chciałem powiedzieć po angielsku. No dobra, jak coś nas zaatakuje, że się cofniemy, pójdziemy...
An honor to serve, my lord. Who is my target?
A pokaż, co to oblega. To są resztki tej armii, co nas oblegały, tak?
I look forward to fighting you.
Dobra, to możemy się ścigać.
An honor to serve, my
Zrobimy taki... Aha, ja nie mogę przejąć tego oblężenia.
An honor to serve, my
A, szczurze jeden. No dobra, to w następnej turze cię zaatakujemy.
An honor to serve, my
Tu przydałyby się też wieżyczki. Seldżucki dyplomata, pewnie do Węgrów idzie. Węgrzy mają tendencję do spiskowania z Turkami.
lord.
Piękne oddziały, piękna armia.
Honor to serve, my lord.
Jestem dumny.
Yes.
Jestem dumny z tych armii. Najemnicy, świetnie. O, dobra, ta ciężka jazda to jest akurat duży profit. Pójdziecie pod Aleppo.
With honor.
Pozbędziecie się tego szczura, co nas oblega.
Yes, Lord. Confronting the enemy.
Świetnie. 46 straconych, o 46 za dużo. I tą armią spróbujemy na szybko zdobyć Edessę.
Honor to serve. Honor and courage.
Relacje pogorszone.
We march to war.
Dawaj kuźnie, możesz ich przetrenować, nic nowego nie mamy, ale byśmy mieli polskich strzelców. Strzelcy to jest jazda, chyba Polska jako jedyna ma konnych kuszników. Chyba żadna inna frakcja nie ma konnych kuszników. Nikt nie był na tyle szalony, żeby zrobić konnych kuszników.
Yes, my lord. And march.
I ta nasza dumna armia <laughs> pójdzie na Edessę.
An honor to serve, my lord.
No nie mogę.
God be with us, men.
O, to jest miejsce słynnej bitwy.
We march to battle.
To jest z Krucjatą? Nie, to jest to z Seldżukiem. Okej, myślałem, że krucjata to była słynna. Wiecie co? Aha, ponaprawiaj to. Ja nie dałem tego do naprawy? Ponaprawiaj to wszystko. Ich farm na razie nie rób. Jak nie zauważyliście, ja na razie żadnych budynków do handlu, do produkcji, do rolnictwa nie buduję, bo cały czas musimy tworzyć nowe jednostki, więc 12 tysięcy i leci w dół, więc tak jak mówiłem, że spoko, że mamy fajnie dużo pieniążków, to tylko przez chwilę. Tylko przez chwilę tyle pieniążków. Dobra, dyplomato, dyplomato, za pamięci szukaj Mongołów. Gdzieś tu na północy powinni być Mongołowie. Fajna armia. Ty, może pierwszy raz zobaczymy, że Khwazemerian Empire broni się przed Mongołami.
Without question.
Ostatnio tam gdzieś było, że Han mongolski nie żyje.
There is something you wish to speak of.
Prawa handlowe.
Well, you would speak of something more?
Okej, info za info zgodzicie się? Demanding. No dobra, ale prawa handlowe z Golden Hordą mamy.
You trade words with meaning. Without question.
Pierwszy stosunek został z nimi nawiązany.
At once.
Cieszy nas to bardzo. Rozdziewiczenie Mongołów. A ten zabójca niech pracuje nad tym imamem.
Whose time is
Może w końcu mu się uda.
A target, please, that's all I
Za którymś razem. Dobra, koniec tury, znajmy końca tury.
<laughs> Zawsze bawi. Zawsze bawi. <laughs> O, przegrali, ej. Serio przegraliście z tymi buntownikami? No i łatwiutko. Nic dziwnego, że odpuścili Konstantynopol, jak wy z buntownikami przegrywacie. Chociaż nie, to są resztki też czwartej krucjaty ten zamek, tam pewnie będą krucjatowe jednostki. Gildia Mieczników w Kairze raczej nie będzie potrzebna. Wykryty agent Bizancjum to widzieliśmy. Osada oblężona, znowu Crusader States, ale tym razem mniejszą armią.
You desire battle, no?
Jakimiś biczkami. Rzędy i Belin przybył. Pokaż dokładnie, co ty masz. Może my się sami obronimy? To są włócznicy. Aha, to jest sama jazda. To nie mogą tego oblegać, chyba że Znaczy nie mogą tego szturmować, oblegać mogą. Bo nie ma żadnej piechoty, która by ciągnęła sprzęt. Oblężenie. Teraz pytanie, cofać tą naszą gigantyczną <laughs> armię, żeby uratowała? Czy iść na Edessę? To jest generał, członek rodziny, 3 jednostki. Nie no, nie możemy tego podzielić. Zostaw artylerię w Aleppo. Artylerię, tą katapultę. Raport relacyjny z Krzyżakami i Crusader States. Ekskomunika Wenecji. Rozejm Roman Empire z Seldżukiem i wojnę Kijów z Chanatem. Ciekawe, ciekawe. Raport budowlany. O, my coś budujemy. A no tak, budujemy w oblężonym mieście. No i super. Więcej katapult, świetnie się spisały. Świetnie spisała się ta katapulta w poprzedniej bitwie. Wzrost cechy, raport z końca tury. Dobra, jakby wyglądał szturm na tą osadę? Pewnie fatalnie, nie? 1 do 1.
Courage, soldier.
No dobra, no to niestety chcąc nie chcąc trzymamy oblężenie. Co mamy? Kolejny bishop, 52. W następnej turze powinniśmy zrobić tego questa od papieżaka. Zrekrutuj ciebie, tu nic nowego. O, lokalsów będziemy mogli robić. Beduińską infantry oraz kurdyjskich oszczepników. Oni nie są źli, bo missile attack ma jest aż 11. To jest bardzo dobre do przebijania pancerzy ciężko zbrojnych jednostek. Na przykład z Crusader Statesa. Już widzę <laughs> tych naszych chłopów w pierwszej linii, a z tyłu kurdyjskich oszczepników. Polsko-kurdyjska współpraca. Coś pięknego. No dobra, no to wracamy się mu naklepać. Chyba żebyśmy poszli zdobyć cię. Gdzie mamy jakiegoś szpiega? Tutaj mamy jednego. Moglibyśmy zdobyć Tortosę. To jest zamek, nie? Tak, to jest zamek. Szczerze? Dobra, pozbądź się go.
We march to battle.
Okej, straciliśmy jeden oddział do końca. Że będziemy w stanie to oblegać. Wzrost cechy, relacje pogorszone. Bo teraz jakbyś chciał wracać, tu są Francuzi. O, może do Tortosa? Postaw zameczek. Znaczy zameczek, wieżyczkę.
Morning, men.
Trochę nam rozświetli.
Setting a keen watch here.
Chodź tą wieżyczką. Gdzie jest ten imam? Tutaj. Weź go ubij. Noż kurde, jaki ty jesteś beznadziejnym zabójcą, no. Wstyd. Wstyd i skandal.
An honor to serve, my
Gdyby byli jeszcze jacyś najemnicy, to będą dwa oddziały kuszników, tutaj kolejny oddział włóczników. Świetnie. To mamy ogarnięte, to mamy ogarnięte. No i teraz byśmy sobie mogli oblegać Adrianopol.
An honor. Who is my target?
Zamach na bizantyjskiego... Bizantyjski patriarcha, ej!
That's all I need.
Bizantyjski biskup. Nie wiedziałem nawet, że bizantyjscy w sensie prawosławni mogą awansować patriarcha, czyli to jest ten najwyższy poziom tutaj, że w mediewalu to jest zrobione. Polski kupiec, no to pozbądź się tego księżula.
The target, please. That's all I need.
Oczywiście ci nie wyszło.
That's all I need.
Polscy zabójcy najlepsi na świecie.
An honor to serve.
Adrianopol, co my tutaj mamy? Moglibyśmy to szturmować i tu mamy...
God be with us, men. March to battle.
No to ja się nie dziwię, że oni to przegrali.
Yes, my king. Laying siege to the enemy.
Dobra, ile to może się bronić? 9 tur.
An honor to serve, my
Ja pierdzielę. No dobra, na razie trzymaj to oblężenie. W Konstantynopolu możemy kolejny oddział i balistę zrekrutować.
confronting the enemy honorably, my lord.
No i świetnie, już tylko minus 4,5 tysiąca, więc nie jest tak źle.
Besieging army at your command.
A znajmy końca tury, znajmy końca tury. Oho, cesarz niemiecki na kucakach ucieka. <laughs> Przegrał bitwę o rany. Gildia Mistrzów Asasynów. Polscy asasyni będą najlepsi na świecie. Co prawda w każdej osadzie może być tylko jedna gildia. I Antiochia to jest dobry port handlowy, ale zrobimy z tego znany na cały świat miejsce, gdzie będą najlepsi asasyni, nie? To będą polscy asasyni. Assassin's Creed, Polonia Krucjatowa. Tak będzie. Raport z końca tury, ale zrobiliśmy kłościka, tak? 1000 florenów, świetnie, wzrost cechy, plus 1, plus 3 do finansów. W Konstantynopolu mamy... No mamy. Crossbows, tu nie ma lepszych jednostek, nie? Military Academy, Experience, Printing Press. Zrób kowala, żeby te jednostki można było zupgrade'ować i tu tak samo zrób kowala, żeby te jednostki w razie czego można było Ło! Aha! Aha! No to chyba nie idziemy na Tortosę. Kardynał umiera z Wenecji. RIP. Dyplomatyczne wieści. Zawarły rozejm. Crusader State z sułtanatem. No i fajnie. Ej, no ta osada była pusta. To jest niemożliwe, że oni się zrekrutowali. Musieli przypłynąć, nie wiem, z Cypru przypłynęli? Statkami przerzucili te jednostki? Może tak być. I szczur przyszedł.
How may I serve?
59. Rzuć po jednym tym na każdego.
God's servant.
Aha, i ten tu przylazł. 28.
How may I serve?
No to teraz jest problem.
God's servant. How may I serve?
Teraz jest problem. Go zostawić, czy próbujemy go uciukać? Bo jak się nie uda... O, udało się, dobra. Chciałem powiedzieć, że jak się nie uda, to jest szansa, że zarazi naszego kapłana herezją swoją. Ale widzę, że się udało. Kair ma dostęp do portu?
A tu ma port, dobra, na Morze Czerwone. Ja właśnie tak kminię. Jak oni na Morze Śródziemne zrobili mu dostęp? Nic nie zrekrutujemy, to jest troszeczkę smutne. Jacyś najemnicy?
An honor to serve, my lord.
Nie ma najemników. O, zobaczmy, czy garnizon słabnie powoli.
Honor and courage. We march to war.
Najgorsze jest to, że mamy gównianą armię na oblężenia. Nie ma żadnych ciężkich jednostek, żeby szturmować, spinać się na mury. Przez co no, musimy czekać, aż te garnizony po prostu troszeczkę osłabną. Dobra, zawieszenie broni. Very demanding. Twoja stara, kurde.
That is all.
Poddaj się. Nie opieraj się.
An honor to serve.
O, najemnicy. <gasps> Armeńska infanteria. Dawaj.
God be with us then.
Które, może to szturmować? Nie wiem, czemu jest 2 do 1.
March to battle.
Krzyżowe jednostki, bo to są ciężko zbrojne, krzyżowe, doświadczone jednostki z dobrym generałem. Także pooblegamy sobie troszeczkę tą mieścinę. Podświetlisz szpiegiem, znaczy asasynem, co tu się znajduje. Podświetlisz. Kurde, jakby się udało sprowokować tą armię do wyjścia,
An honor to serve, my lord.
to by tam naklepała. Dasz radę może zabić tego jakiegoś generała? 17%?
The target
Zabójca nie osiągnął celu, spadek cechy. Ty, weź może ty już tam ten talent do morderstwa. No widzę twój talent do morderstwa, taki beznadziejny. Może tam Adanę spróbujemy zdobyć? Bo widzę, że tutaj wycofali oddziały, tylko jakimiś szczurami z Edessy wychodzą.
I wonder what I will cut from you first, infidel.
Tylko że jak zakładam się, że jak stąd pójdziemy, to znowu siły krucjaty przyjdą i tak w kółko będziemy chodzić i bronić Antiochii dookoła.
An honor to serve, my lord.
Ale czy mamy inny wybór? Siedzieć w mieście też nie możemy. Musimy znaleźć jedno dobre miejsce, gdzie możemy przeatakować. Dobra, idziemy na północ w takim razie.
Honor and my lord.
Weź tą katapultę, ciągnij z nią na północ.
Of course.
Tam może jacyś nowi najemnicy będą.
Combining troops.
Wyciągnij, powiedzmy, może nie was, was wszystkich wyciągnij.
My lord. Joining forces.
Pójdziecie również na północ, tu kolejnego asasyna nowego, świeżutkiego rekrutujesz. A wy się chyba sami obronicie, najwyżej znowu coś wam podeślemy, nie wiem.
An honor to serve.
Dobra, wy to oblegacie, to co?
Honor to serve.
Znajomy końca tury? Znajomy końca tury. No cześć! Nie, walcz! Walczcie, nie uciekaj! Dobrze, ścigaj go! To jest chyba sam sułtan, nie? Bo to jest inny skin. O, jakie to smutne było! Zginęli, stack wiping, kociołek. O, jeszcze Niemcy w pierdziel dostają. Dobrze. Armia krucjatowa jest bita. Znaczy krzyżowa. Krucjatowa to my. Nie, więcej gildii asasynów nie potrzebujemy. Dar od papieża, 2000 florenów, świetnie, bo spadliśmy na 53 tysiące. Wy widzicie dochód, widzicie dochód. Osada obleżona przez sułtanat. Pokaż, co to za jednostki tam są. To jest dwóch konnych łuczników. To jej nic nie zrobią. Możemy spokojnie czekać i sprowadzać posiłki. No znowu jakimś szczurem tu ciągnie chłop.
An honor to serve.
Jacyś najemnicy? Nie, ale mamy nowego asasyna, który jest właśnie z gildii asasynów. Więc może tym razem Uda się tym asasynem chociaż zabić tego imama. 38% szans? Świetnie, great success. Zrobimy polską szkołę asasynów. To mi się podoba. Dobra, to teraz pójdziesz co? Zabijać generałów krzyżowców, prawdaż?
On my way. Who is my target?
Okej, polscy asasyni, najlepsi na świecie. Ale to było dwóch generałów. Była dużo większa armia. Czekaj, to jest kapitan, to jest kapitan. Chyba że wsiedli z powrotem na ten statek i popłynęli. Stąd jakieś nowe jednostki? Nie, to się rekrutuje. Raport minus 12 tysięcy, wieści rodowe. Patrzę się na nowego generała. W Aleppo coś się zbudowało. Logging camp. O, możesz zrobić tego logging campa, będą tańsze budynki. Przetrenuj, zrekrutuj. Wydamieście stajnie, tak? I może mamy dostęp do... To jest słaba kawaleria. Przecież nie no, 12 szarży? To na lokalsów wystarczy. O, dzień dobry panu. Cholipka. Mamy jakiś garnizon? <laughs> Jakiś mamy. Chyba że oni idą na tą armię Duńczyków, którzy stoją dziedzicem frakcji. Dziedzic frakcji poszedł na krucjatę i sobie chilluje tutaj. No jest jak jest. Kardynał nominowany z Norwegii. Sojusz Imperium, w sensie Holy Roman Empire, Niemcy z Genuą. Raport, morderstwo się powiodło. Nie no, pokazuj filmiki. Pokazuj filmiki, wzrost cechy, świetnie. Okej, że możemy coś zrekrutować? Nope, nie możemy nic zrekrutować. Pytanie, czy jakbyśmy cofnęli, powiedzmy, tą mniejszą armię, której nie cofniemy, bo nas zablokowała.
An honor to serve, my lord.
Szturmować to?
God be with us.
Jak zaczniemy szturm, to potem go nie przerwiemy.
Sire.
144, ale nie za bardzo jeszcze 5 tur. To się nie za bardzo ucierpieli. To dużej armia do nas nie idzie i to jest mocno osłabiona.
Even if they do not deserve, I will offer the infidels a fair fight.
Że nie mogę przerzucić teraz oddziałów do Damietty.
My lord.
No i tu trzeba zdecydować, czy idziemy dalej na Adanę, cofamy oddziały, czy co robimy. I tu trzeba zdecydować, czy szturmujemy, czy dalej oblegamy.
Whose time is up? A target, please. That's all I need.
Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz, trzymajcie się do jutra, cześć!
He has brought this upon himself.